Cześć i czołem, Kluski z rosołem! W dzisiejszym filmie spędziłem dwie godziny w Sea of Thieves, aby zdobyć ogromne bogactwa. Ale zanim wyruszymy w rejs, oto moja postać, nazywa się Barnaba. Barnaba jest Żydem, a oto mój statek, gdzie razem z moim kumplem Mikirem, właścicielem okrętu, wyruszyliśmy w podróż pełną bólu i cierpienia. Ale najpierw zobaczcie, jak małpa tańczy.
Ładuj armatę, ładuj armatę.
<laughs> Nie, poczekaj, bo się wygina, ale wytresowana.
Tańcz, małpa, tańcz.
<laughs> Podobało się?
<laughs>
To znakomicie, ale pamiętajcie o zostawieniu lajka oraz suba. Dzięki wielkie i lecimy dalej. Po piętnastu minutach żeglowania wyhaczyłem kątem oka coś niezwykłego.
Co tam?
<gasps> Atena.
Eee, dawaj, dawaj, dawaj.
Ładuj działa!
O, czuję się podekscytowany, jak, jak niemiecki kapitan U B O, kiedy norweski neutralny statek cywilny. Teraz wiem, jak się czuła załoga U trzydzieści osiem, kiedy zobaczyła S S Athenię. Chyba to był trzydzieści osiem, ale no kurde! Cywilny statek, cywilny statek!
Cywilny statek! Wszystko masz przygotowane?
Tak, gotowość bojowa.
Jakaś lina, lin, lina tam jest.
Harpun mają na ten.
Dobra, strzelaj!
Na łap. Szczylu! Pluch! Pluch!
O, ja wchodzę na statek!
Kręć!
Przejmij, przejmij stary!
O kurde, co teraz powiedziałeś? Jak już połowy statku nie ma?
Jestem w statku!
Dziurki robię.
Dobrze, e, ko kotwicę ma zarzuconą.
Pięknie, pięknie. Ja nam stateczek muszę obrócić, bo trochę kraksa, ale luźno.
Walka nie trwała długo, a jednym z łupów było oto nowe ruchome działo, które umożliwiało ostrzał z każdego miejsca na statku. Niestety nie umieliśmy z niego używać, ale nie uprzedzajmy faktów. Tym działem możesz zatopić tamten galeon, co jest tam, tam daleko już teraz.
Wow. Ale dziwnie się z tego strzela. No, w nasz harpun wali.
Dobra. Jak to mówią?
Ta w nas, w nas samych wali.
Jak to się mówi? Komu w drogę, temu w mordę.
No kurde, bo my wodę nabieramy.
No, ale oni też.
To weź, weź tam trzymaj, żeby oni nie nabierali, żeby oni nabierali wody bardziej, o.
Dobra, a, spaliłem się, super. <laughs> Miałem za mało życia, nie zobaczyłem, ale jestem prosem.
No i fajnie. Chyba poszli na dno.
Moje podniebienie domaga się mięska, więc na kęsa gorąco cię zachęcam. O nie, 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 ja nie waga ciężka.
<laughs>
Pierś jak Niemca metabolizm napędza.
Ja pierdolę.
Po zebraniu łupów mieliśmy szukać dalszych ofiar, ale wrąbaliśmy się w event. Ja pierdolę! Ładuj! Ładuj!
Co? O jest!
Ładuj! Ładuj! Przed nosem ci się pojawił.
Nie, on robi teraz! Nie, Titanic! Poczekaj, bo my nabieramy wody! Kurwa! Kto tą hydraulikę robił? Ja pierdolę, kto to spierdolił nam?
Dobra. Upewniłem się, żeby poszli na dno. Idą na dno.
Dobra.
Zajmij się naszą hydrauliką.
Nasza hydraulika dobrze działa.
A potem ich.
Spokojnie. A nie, jednak nie działa.
Lucik ze slupika chyba.
Dobra, zbieraj jak leci.
Czy coś znowu na nas płynie?
Gdzie? Kurwa mać!
No ja pier...
Ja pierdolę!
Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty płynęły.
Fregaty dwie popłynęły.
No.
Pamiętaj, najpierw działa, najpierw działa!
Jakbyś tak nie trząsł, to bym strzelał. Profesjonalnie w ubotach się nazywało szasowaniem zbiorników.
Dziękuję za intelektualną tutaj pogawędkę.
Nie ma za co.
Ale wolałbym, żebyś ich storpedował niż... <laughs>
<laughs>
Ej, aż musimy się chyba zaraz napić.
No ktoś tu gada językiem faktów.
Patrz, jaki sobie nowy kufelek mam. Widzisz, patrz. Uch, ach.
No, zdrówko.
Rum uderzył nam do głowy i jako wykwalifikowani piraci ruszyliśmy w głąb cywilizowanych terenów po łupy i statki. Zarządzam e, ciszę nocną, czyli e, wyłącz wszystkie światła. A ja włączam alarm. Alarm włączam, że się zanurzamy.
Czuję się jak na ubocie, kiedy odpalają niebieskie światło, że cała załoga ma być cicho.
Cywilna jednostka.
Pamiętaj, w czterdziestym drugim uboty zatopiły najwięcej tonażu we wszystkich latach. Wprawdzie to był taki martwy tonaż, bo to był tonaż nie licząc, praktycznie nie wpływający na przebieg wojny, ale tak czy siak propagandę z tego można było zrobić.
Ta, napierdalaj! Chłop był jeden, nie udało się. Wiesz co, bo ja chciałem się tak zatrzymać i, i wiesz co, nie, nie zdążyłem wszystkiego zrobić, ale tak się jak ładnie dostał. On dostał w kilka kulek, został spalony, ale tak się jak szybko się naprawił. Dwa statki tam są, na forcie, patrz. Na forcie są dwa slupy. On jaką ma tą? Handlówkę?
A, nie widzę. A, jakiś
O kurwa, ryba go zaatakowała, dobra. Mamy to.
Chyba. Płyń, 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 płyń.
Siewca strachu, a jednak nie. <laughs>
Slupika się boją jakiegoś śmiesznego.
No kurde, jeszcze Reaperów, co? Niestety uciekli nam, ale nie przejmowaliśmy się tym, gdyż już mieliśmy nowy cel. Dobra, naładuj wszystko, przygotuj działa. A, robisz szkielety po prostu tutaj, tak? A, bo tu jest ten event tutaj jest. Oła! Dobra, dobra, zatopili nas. Macie rację, ale wiecie co? Załoga tego statku nigdy się nie poddaje, dlatego wyruszyliśmy w pogoń za naszymi oprowcami, by się zemścić i byliśmy gotowi walczyć do końca. Złapię ich na harpun. Mam.
No, e, ktoś zrobił ból, ból, ból. Faktyczny ubot tu się pojawił.
Dobra, prawa, prawa, prawa. Jest.
Dostali lutę.
Dostaliśmy kilka razy. Dobra, sonar, sonar, potrzebny mi sonar teraz.
Ping, ping, ping. Centralny dwunasty oponent.
O, już dostali.
E, oponent, oponent taranuje.
Teraz, teraz!
Zmisowałem cel.
Ja też. Ja nic z nich nie trafiłem.
Ja wyskoczyłem, nie?
Zapierdoliłem kogoś. Dostają w mordę.
Nie bardzo ładnie. Ja nam ogarnąłem już stateczek.
Dostali po mordzie?
Kurde, piłka. Ała.
Dostałem cały czas. Oni dostali parę razy, ale to, to nic... O, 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 o! Kurwa, jak ładnie.
Artyleria!
Ładnie.
Simo Hajcha na działku. Oh.
Jak tam na górze się dzieje? Co tam? Jak, jak tam sytuacja?
No ja padłem.
Aha! To czemu mi nie powiedziałeś?
Bo już wróciłem.
No, mamy, mamy abordaż, mamy abordaż. Zabij.
Gdzie ta małpka?
Dostał.
Ała! Zostałem kulą instant. Od niego jeszcze shotgunem, więc wiesz.
Dostał. Tylko wiesz co, ja... Ciężko mi jest. Zapierdoliłem go.
Weź tam ofensywę wyprowadzaj, a ja...
No, wiesz co, jest ciężko, bo ja nie mam, ja nie mam zdrowia. Poczekaj, muszę coś zjeść.
Oni się fajczą, więc wiesz. My też się teraz fajczymy.
Jedz, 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 jedz. Jest, wszedł! Kurwa! Zabrał mnie, umarłem.
Zabiłem go, zabiłem go, zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Dobra, ja wracam zaraz. Dobra, ja już jestem. Zabiłem kogoś. Udało mi się kogoś zabić. Tylko teraz tak, oboje się naprawiamy, co nie?
Dobra, yy, wracaj do ciśnięcia ich, wracaj do ciśnięcia ich.
Dobra.
Bo teraz mi wystarczająco pomogłeś, żeby ten...
Tylko wiesz, ja konta tak się jak nie mam.
Mm, nakręcę się, nakręcę się, to wiesz.
A nie, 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 bo tak się jak my, my straciliśmy żagiel, my ten, ja naprawię żagiel najpierw. Płyniemy jakby coś. Uzupełnić swoje... Yy, aha, mam trzynaście desek, fajnie. Oni się już naprawili całkowicie. Mamy deski jeszcze? osiem des- osiem desek mamy. Straciliśmy maszt. Wodę wypompowuj teraz tylko. No i tak się jak to zagonia, co nie? My nie mamy desek. Więc no.
Syzyf. Syzyf.
Syzyf, tak. Nasz syzyf. Naprawiam żagiel, bo jak żagiel naprawimy, to możemy jeszcze uciec. Koło sterowe naprawione. Odzyskaliśmy manewrowość. Powtarzam, odzyskaliśmy manewrowość.
Ciągnij to, ciągnij to, ciągnij to, naciągnij, ciągnij!
<laughs> Ja, czekaj. Dobrze płyniemy, dobrze, dobrze płyniemy.
Naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj to!
Nas nie da się za... Jak mam naprawić? Z czego?
To pompuj, pompuj, ja idę naprawiać, ja idę naprawiać, pompuj to, no pompuj!
Nas nie da się zatopić, kur... Mamy jakieś drewno jeszcze?
Nie. Teraz płyniemy na dobrym słowie.
Oni się chyba oni się chyba wpierdolili w wyspę, wiesz? Potrzebujemy drewna, co nie? Gdzie jest drewno? Przystań plunder, tak. Na E.
No i papu, papu.
O kurwa mać! To był zaszczyt.
Co?
To był zaszczyt, Mikir.
Czy...
Pokazał się bot. Widzowie, udało się. Właśnie się uratowaliśmy, jesteśmy właśnie pod wyspą, żeby uzupełnić zapasy.
Właśnie naprawiliśmy statek, wprowadziliśmy świeżutkie nowości, sprzedaliśmy całe lu... To poza kamerami, bo akurat nam się miejsce skończyło. No a teraz mamy wakacje.
Słuchaj, cały świat nas chciał, ale to my nie chcieliśmy świata, dlatego...
Dokładnie.
Dlatego tu jesteśmy, by w końcu odpocząć na zasłużonej emeryturze.